Dzień dobry. A, jest mój ulubiony przyjaciel brygady. Witam. Dzień dobry, to się przywitam z wszystkimi. To w takiej, a to nie na żywo, mam nadzieję.
Tak, żywo już leci.
Nie, chyba nie. Leci czy nie? No tak. Pan burmistrz coś powiedział na początku, czy nie?
Nie, jeszcze nic nie Czekamy na dowódcę.
Nie, to
Dowódca ma pierwszy głos.
Do, do, nie, tak, jest, jestem gospodarzem, ale powiem tak, idziemy w dwudziestopięciolecie brygady. Chcieliśmy dochodzić do tego dwudziestopięciolecia poprzez różne inicjatywy, nie tylko żeby to odbyło się uroczystością, uroczystym apelem z różnymi, można powiedzieć, przedsięwzięciami i defiladą, ale takimi małymi eventami, które doprowadzą nas do tego i będziemy czuć, że w końcu jest to dwudziestopięciolecie. Jednym z tych właśnie jest losowanie grup turnieju właśnie piłki z okazji dwudziestopięciolecia i razem tutaj z panem burmistrzem wspólna inicjatywa miasta, już pielęgnowana, można też powiedzieć, od kilku ładnych lat. No, chcieliśmy to właśnie uświetnić naszą uroczystość i dojście do tego dwudziestopięciolecia, chociażby przez turniej piłki. Panie burmistrzu, proszę, zapraszam też do...
Panie generale, jest mi bardzo miło uczestniczyć w otwarciu i losowaniu zespołów w grupach, dlatego że święto brygady jest świętem miasta, a <clears throat> płaszczyzna sportowa jest uniwersalna do świętowania i do budowania wszelkich wartości, więc wspieram każdą taką inicjatywę. Życzę jak najlepszych wyników, a przede wszystkim braku kontuzji, dobrej rywalizacji, integracji i świętowania, żeby brygada miała dodatkową wartość z tego turnieju.
Tak jest.
Wszystkiego najlepszego i życzę, znaczy i deklaruję, że my się oczywiście do tego w całą siłę jako miasto włączamy.
Bardzo się cieszę, mam nadzieję, że rywalizacja nas nie poróżni. <laughs> Będzie to formą zabawy przede wszystkim fakt. Duch sportowy jest ważny i każdy sportowiec dąży, żeby osiągnąć jakiś sukces. W tym wypadku naszym wspólnym sukcesem będzie dobra zabawa przede wszystkim i świętowanie. O, chyba o to chodzi. Dziękuję bardzo, panie burmistrzu.
Tak jest. Dziękuję.
E, Proszę, proszę usiąść. Witam wszystkich na oficjalnym losowaniu największego w dwa tysiące dziewiętnastym roku turnieju wojskowego piłki nożnej z okazji dwudziestopięciolecia piętnastej Giżyckiej Brygady. Witam głównych organizatorów, dowódcę piętnastej Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej, pana generała brygady Norberta Iwanowskiego wraz z przedstawicielem sekcji wychowania fizycznego i sportu, panem chorążym Ireneuszem Ślusarczykiem.
Witam burmistrza miasta Giżycka, pana Wojciecha Karola Iwaszkiewicza oraz prezesa Giżyckiego Klubu Sportowego Mamry Giżycko, pana Janusza Sygnowskiego.
Dzień dobry.
Woli przypomnienia nadmienię, iż współorganizatorami turnieju są także burmistrz miasta Węgorzewa, Urząd Miejski Giżycko, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji Giżycko, Ośrodek Sportu i Rekreacji Węgorzewo oraz Giżycki Klub Sportowy Mamry Giżycko. Zanim rozpoczniemy losowanie, przypomnę formułę, w jakiej będzie się odbywał ten nasz turniej. Rywalizacje będą przebiegały w dwóch grupach. Grupa A, w której znajdą się trzy zespoły, oraz grupa B, w której znajdą się zmagania będą w czterodrużynowej grupie. Harmonogram turnieju oraz terminarz wszystkich gier zostanie przedstawiony na odprawie technicznej, która odbędzie się w dniu dwudziestego trzeciego czerwca w klubie garnizonowym w Giżycku na ulicy Mazurskiej cztery. Tam wszystkie reprezentacje otrzymają niezbędne dokumenty. Losowanie, losowanie będzie przebiegało w następujący sposób. W siedmiu pojemnikach, w siedmiu pojemnikach zostały umieszczone nazwy poszczególnych reprezentacji. Dowódca, dowódca brygady, pan generał, będzie losował drużyny, które będą w grupie A. Pan burmistrz będzie losował drużyny, które będą w grupie B. Przypomnę, drużyny, które zgłosiły się do tego turnieju, to yy, reprezentacja Marynarki Wojennej, reprezentacja Sił Powietrznych, dwunasta Dywizja Zmechanizowana Szczecin, reprezentacja Wojsk Obrony Terytorialnej, reprezentacja Żandarmerii Wojskowej, reprezentacja Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych oraz gospodarz, reprezentacja szesnastej Dywizji Zmechanizowanej. No myślę, że możemy rozpocząć losowanie. Poprosimy dowódcę o wylosowanie pierwszej drużyny, która rozpocznie zmagania w grupie A.
Dałbym, że tak powiem, pierwszeństwo panu burmistrzowi, ale żeby nie namieszać w grupach, jak mamy zacząć od A, to niech tak będzie, proszę bardzo.
W grupie A drużyna z numerem jeden to dwunasta Dywizja Zmechanizowana Szczecin. dwunasta. Dziękujemy. Poprosimy pana burmistrza o pierwszą drużynę w grupie B. Reprezentacja Sił Powietrznych. Grupa B. Siły Powietrzne. Druga runda. Drugie miejsce w grupie A.
Proszę.
Inspektorat Wsparcia Sił Zbrojnych. Doskonale. Drugie miejsce w grupie B. Żandarmeria Wojskowa. I trzecia, a zarazem ostatnia drużyna w grupie A to Wojska Obrony Terytorialnej. I już
Wszystko wiadomo.
wszystko wiadomo, ostatnie dwie drużyny, które trafią do, yy, do grupy B. Będzie to z pewnością
Dziękuję.
Marynarka Wojenna. I jako ostatnia drużyna do grupy B dołączy gospodarz.
Oby nie był ostatni.
Miejmy nadzieję, że
Ale ostatni są pierwszymi, albo będą pierwszymi.
tak jest. szesnasta Dywizja Zmechanizowana w grupie B na miejscu czwartym. Zakończyliśmy losowanie do turnieju z okazji dwudziestopięciolecia piętnastej Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej. Wszystko przebiegło sprawnie. Prowadzone to było, prowadzone to było wszystko w formie live, żeby każdy mógł sobie zobaczyć, jak to, jak to wygląda. Gorąco zapraszamy wszystkich do kibicowania, zarówno na stadionie w Giżycku, jak i na stadionie w Węgorzewie. Turniej będzie rozgrywany w dwóch miastach. Od dwudziestego czwartego czerwca do dwudziestego ósmego czerwca codziennie. Na pewno na jednym z, na obu boiskach będzie rozgrywany jakiś mecz. Poziom piłkarski będzie bardzo wysoki, gdyż są to zawodnicy wszyscy o wysokim poziomie wyszkolenia piłkarskiego. Cóż, dziękujemy za uwagę wszystkim i niech wygra najlepszy. Powodzenia.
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 Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Powodzenia. Nie udało się.
Dziękuję. Oby się powiodło.
Dziękuję panu prezesowi.
Wzajemnie, wzajemnie. Słychać nas było? Wszystko? W internecie rozumiem, tak? Oby nie było. Już tak?
To